Witam klasę siódmą na kolejnej lekcji matematyki. Tematem dzisiejszej lekcji są obwody i pola figur w wyrażeniach algebraicznych. Czyli cele naszej lekcji to zapisywanie obwodów i pól figur za pomocą wyrażeń algebraicznych, upraszczanie tych wyrażeń, obliczanie wartości tych wyrażeń. No i to wszystko. Jakie zadania dzisiaj sobie omówimy? Są to zadanie 11 ze strony 179. Zapisz w postaci wyrażenia algebraicznego obwód narysowanej figury. Przypomnijmy sobie, co to takiego był obwód. Obwód to była suma wszystkich boków, czyli trzeba by wszystkie boki do siebie dodać. Przypomnijmy sobie też, że jeżeli tu mamy równoległobok, to ten bok i ten bok są takie same, czyli jeżeli tu jest A, to tutaj też jest A. I ten bok i ten bok są takie same, czyli jeżeli tu jest B, to tutaj też jest B. Czyli jakbyśmy mieli policzyć obwód tej figury, to wystarczyłoby te wszystkie boki do siebie dodać, czyli możemy napisać A plus B plus A plus B. I to już by było poprawnie, ale można ten obwód zapisać w inny sposób. Przecież skoro tutaj jest A i tutaj jest A, no to mamy 2A. I skoro tutaj jest B i tutaj jest B, to mamy 2B, czyli 2A plus 2B. I jedna i druga postać są poprawne, natomiast na tą drugą troszkę lepiej się patrzy, bo jest krótsza. Teraz jeżeli chodzi o romb, to nie wiem, czy pamiętacie, że romb ma wszystkie boki równe. Czyli jeżeli tutaj jest x plus 1, to wszędzie każdy bok to jest też x plus 1. No i gdybym ja miała te boki po prostu do siebie dodawać, czyli napisać coś takiego x plus 1 plus x plus 1 plus x plus 1 plus x plus 1, to jest to trochę długie, prawda? Więc zamiast pisać takiego dodawania, możemy zauważyć, że mamy 4 razy ten bok, czyli 4 razy x plus 1. A 4 razy x plus 1, jakbyśmy sobie tą czwórkę przemnożyli przez każdy element nawiasu, to dostaniemy 4 razy x plus 4 razy 1, czyli 4x plus 4. Wszystkie trzy sposoby są poprawne. I ostatnia figura, taka strzałka, to po prostu też byśmy dodali wszystkie te boki do siebie. No to tutaj mamy je dodane. Albo możemy zobaczyć 2 i 2 to 4, 5, 6, czyli mamy 6, dodać 2y i dodać x. Dobra, też sposób dowolny. Mam nadzieję, że to jest jasne. I zadanie czwarte ze strony 190. Dzisiaj trochę poskaczemy po podręczniku, bo wybrałam same zadania właśnie z obwodami i polami. Zapisz wyrażenia pozwalające obliczyć pola figur, które z nich są jednomianami. Tutaj na boku ściągawka z wzorami na pola. I te wzory, żebyście już pamiętali, tak, do samego egzaminu, one się przydadzą naprawdę. Pierwszy mamy romb. Szukam romb.
P równa się E razy F dzielone na 2, gdzie E i F to przekątne. No dobra, ale tu nie mam przekątnych, tylko mam bok i wysokość. To jak sobie z tym poradzić? Otóż trzeba pamiętać, że romb jest też równoległobokiem. Skoro tak, to możemy skorzystać z wzoru na pole równoległoboku, czyli bok pomnożyć razy wysokość. Czyli w naszym przypadku to jest bok, a to jest wysokość. Czyli pole to będzie x razy y. Ponieważ w matematyce tego razy pomiędzy wyrazami się nie pisze, to w skrócie to będzie x, y. Teraz mam znowu romb, ale teraz już przekątne widać, jedna przekątna to x, a druga przekątna to y. To do tego wzoru zamiast tych dwóch liter wstawię te moje litery, które tutaj nam podano, czyli będzie to x, y dzielone na 2. Za pierwszą literkę wstawiłam x, za drugą literkę wstawiłam y. Teraz trzecia figura jest to trójkąt. Wzór na pole trójkąta to jest 1 druga razy a razy h, czyli 1 druga razy bok i razy wysokość. No dobra, ale powiecie tak, tutaj są dwa boki, a gdzie wysokość? Co to takiego jest wysokość? Wysokość to jest odcinek, który jest prostopadły do boku i który wychodzi z wierzchołka, który leży naprzeciwko tego boku. Czyli jeżeli mamy taki trójkąt, a ten trójkąt to trójkąt prostokątny, to jeżeli to jest bok, to to będzie jego wysokość. Czyli y traktujemy tutaj jako bok, a x jako wysokość, tak? Czyli zamiast tej literki wstawimy y, a zamiast tej literki wstawimy x. Czyli dostalibyśmy 1 druga razy y razy x, no ale według kolejności alfabetycznej x jest przed y, czyli 1 druga x, y będzie poprawnie. I ostatnia figura jest to trapez. Wzór na pole trapezu to jest jedna podstawa dodać druga podstawa w nawiasie razy wysokość i dzielone na 2, czyli według naszego wzoru jedna podstawa y dodać druga podstawa x. Pamiętajcie, że dodawanie jest przemienne, razy wysokość, czyli razy z i dzielone na 2. I to jest po prostu zapisanie. Nic tutaj więcej z tymi wyrażeniami nie da się zrobić. No tutaj byśmy mogli wymnożyć z, ale nie o to nas pytają. Pytanie natomiast jest, które to są jednomiany. I jednomiany, pamiętajcie, one nie mają dodawania, nie mają odejmowania, czyli to jest jednomian, to jest jednomian, to jest jednomian, a to nie jest, bo tutaj się pojawiło dodawanie. Dobra, to przejdźmy sobie do kolejnego zadania, do zadania siódmego ze strony 191. Na rysunku przedstawiono kwadrat o boku A oraz prostokąt, którego jeden bok jest 4 razy dłuższy od boku kwadratu. 4 razy dłuższy od A, czyli będzie miał bok 4a. A drugi bok jest trzykrotnie krótszy. Jeżeli trzykrotnie krótszy, no to 3 razy mniejszy, czyli trzeba by było podzielić na 3 albo znaleźć 1 trzecią. To łatwiej będzie zapisać jako 1 trzecia, czyli ten kolejny bok to jest 1 trzecia A, bo jest 3 razy krótszy niż ten.
Zapisz w postaci jednomianów pola kwadratu i prostokąta, a następnie oblicz pola obu czworokątów dla a równego 12 cm. Czyli pole kwadratu to jest po prostu bok razy bok, czyli w naszym przypadku a razy a, ale pamiętamy, że a razy a to jest a kwadrat i to jest pole naszego kwadratu. I teraz gdybym chciała policzyć to pole dla a równego 12, to po prostu za a wstawiam 12, czyli będzie 12 do kwadratu, a to jest oczywiście 144. Teraz prostokąt. Pole prostokąta to łatwizna, jest to bok razy bok, czyli w naszym przypadku 4a razy 1 trzecia a. No i najpierw to jest jednomian, tak? Więc jak porządkujemy jednomiany, to się zajmujemy najpierw liczbami, czyli 4 razy 1 trzecia to są 4 trzecie, a a razy a to jest oczywiście a kwadrat. I teraz możemy policzyć pole naszego prostokąta dla a równego 12, czyli za a wstawiam liczbę 12, czyli mam 4 trzecie. Tu jak już się pojawiła liczba, to ustawiam sobie mnożenie, tak? Razy 12 do potęgi drugiej. Według kolejności wykonywania działań najpierw potęguję, czyli 12 do kwadratu to jest 144. Teraz mogę sobie skrócić to 144 z mianownikiem, czyli z trójką. Jak skrócę, to tu będzie 1, a tu 48, czyli zostanie nam 4 razy 48. A to jest 192, bo 4 razy 40 160 i 4 razy 8 32, czyli 192. Powinno jeszcze tutaj i tutaj być napisana jednostka, centymetry kwadratowe. Mam nadzieję, że to zadanie jest jasne. I kolejne zadanie, zadanie czwarte ze strony 199. Zapisz w postaci uporządkowanej wyrażenie algebraiczne opisujące obwód narysowanej figury. Obwód, czyli dodajemy wszystkie boki do siebie, to dodaję ten plus ten plus ten i wykonuję redukcję wyrazów podobnych. Tutaj mam a, tutaj mam 3a i tutaj mam 3a, czyli 3 plus 3, 6 plus tutaj niewidzialna jedynka. To razem daje 7a i zobaczcie, teraz mam tak 1 odjąć 1, to to znika, nie ma tego. No i jest jeszcze odjąć 2, czyli 7a odjąć 2. To jest obwód naszej figury zapisany w postaci uporządkowanej. Obwód kolejnej figury dodaję wszystkie boki do siebie i teraz liczę, ile mam tych xów. Tu mam 3, tutaj mam 1, to już jest 4 i dodać 1,5 daje nam to 5,5. I zobaczcie, piątka jest sama, nie ma więcej tutaj liczb, czyli będzie 5,5x dodać 5. I ostatni przykład. Dodaję najpierw wszystkie boki do siebie i teraz liczam, ile jest p. Zauważcie, że 2,5 i 1 druga możecie do siebie dodać 2,5, 1 druga to jest inaczej pół, 2,5 i pół daje nam 3, tutaj jest czwarte p i piąte p, czyli mamy 5p, no i sama liczba 3, czyli będzie to nam dawało 5p dodać 3. I to jest zapis w postaci uporządkowanej. Nie dodajemy przypadkiem 5p plus 3, nie można dodawać, jeżeli przy trójce nie ma literki p.
I ostatnie zadanie, zadanie ósme ze strony 207. Sprawdź, czy pola figur F1, F2 i F3 są równe. I mam tutaj trójkąt prostokątny, no to jego pole to jest 1 druga razy bok i razy wysokość, czyli w naszym przypadku to będzie 1 druga razy 2a i razy 3a plus 6, bo obojętnie, które wezmę za bok, a które za wysokość. I najpierw mogę sobie tą dwójkę skrócić z tą dwójką, to te dwójki nam znikną i zostanie nam a razy 3a plus 6. I teraz to a mnożę przez każdy element nawiasu, czyli dostanę 3a razy a, to nam daje 3a kwadrat, dodać 6 razy a, czyli 6a. I to jest już postać ładna, uporządkowana. Teraz zajmiemy się prostokątem. Jak liczymy pole prostokąta, to mnożymy bok razy bok, czyli w naszym przypadku 3a razy a plus 2. I teraz mnożę 3a razy a to jest 3a kwadrat, dodać 3a razy 2, 3 razy 2 to jest 6 i literka a. I ostatnia figura, trapez. Pole trapezu to jest podstawa plus podstawa w nawiasie razy wysokość i to wszystko dzielone na 2. No czyli dodaję jedna podstawa plus druga podstawa razy wysokość i to wszystko dzielę na 2. Zobaczcie, że tą dwójkę i tą dwójkę mogę skrócić, a to, co jest w nawiasie, mogę uporządkować. To z tego nawiasu mam 3a, stąd mam 6, czyli 3a plus 6 razy tutaj samo a, bo dwójki skróciliśmy i teraz to a wymnażam przez każdy element nawiasu. Otrzymuję 3a kwadrat plus 6a. Czyli zobaczcie, wszędzie wyszedł ten sam wynik, czyli mogę powiedzieć, że pola moich figur są równe. No dobrze. To teraz co Wy macie do wykonania z dzisiaj? To są zadania z takich zielonych rameczek. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Zadanie trzecie, strona 180, czwarte strona 192, trzecie strona 200, pierwsze strona 208 i czwarte strona 208. A dla chętnych, jakby komuś było mało, ćwiczenie piąte ze strony 77 i ćwiczenie szóste ze strony 79 to są w zeszycie ćwiczeń. Natomiast to jest z podręcznika i już tłumaczę, o co chodzi z tymi ramkami. Macie tutaj zadanie trzecie na stronie 180, to jest na takiej zielonej, na takim zielonym tle rzymska cyferka 3. Zapisz w postaci wyrażeń obwód i pole. No to obwód, wiadomo, wszystko do siebie dodać. Pole, przypominam, 1 druga razy bok i razy wysokość. I to wszystko w tym zadaniu. Zadanie kolejne, czyli zadanie czwarte ze strony 192. Zapisz wyrażenie, za pomocą którego można obliczyć pole trójkąta przedstawionego na rysunku i uporządkuj je. Pole trójkąta 1 druga razy bok razy wysokość. Tylko później uporządkujcie ten jednomian, tak?
Zadanie kolejne, czyli zadanie trzecie ze strony 200. Dane są prostokąty P1 i P2. Zapisz wyrażenia oznaczające ich obwody i prośba, żebyście te wyrażenia później uprościli, zredukowali wyrazy podobne. Obwody to trzeba wszystko do siebie dodać, tak? Więc dodajcie do siebie wszystkie boki. Pamiętajcie, że tu i tu jest tyle samo, i tutaj, i tutaj jest tyle samo. I jak te boki do siebie dodacie, redukujecie wyrazy podobne. Kolejne zadanie to jest zadanie pierwsze ze strony 208. Zapisz wyrażenie opisujące pole przedstawionego obok prostokąta, a następnie wykonaj mnożenie, no bo pole prostokąta to jest bok razy bok i trzeba to przemnożyć. I zadanie czwarte, które z wyrażeń nie opisuje pola narysowanego trapezu. Musicie sobie najpierw zapisać to pole trapezu, czyli bok plus bok razy wysokość podzielić na 2 i zobaczyć, co Wam wyjdzie i wyeliminować, które to na pewno nie jest poprawna odpowiedź. Myślę, że sobie poradzicie z tymi zadaniami. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i życzę Wam miłej pracy.